Czyli z takim fajnym logiem, który oczywiście wygenerowało dla mnie A I, a nad którym sobie jeszcze pracuję. Natomiast chciałbym się z Tobą podzielić dzisiaj takim bardzo fajnym tipem, którego udzieliłem ostatnio jednemu z lifehackerów. Lifehackerzy, jak możesz wiedzieć, to jest jedna z takich społeczności, którymi mam ogromną przyjemność gdzieś tam wspierać, animować. I rozmawialiśmy sobie z Jackiem podczas jednej z takich spontanicznych, podczas jednego z takich spontanicznych spotkań, które sobie w ramach lifehackerów organizujemy, o tym, że trudno jest czasem zmotywować się do robienia jakichś konkretnych wyników i do utrzymywania pewnego rodzaju motywacji, nawet jak widzimy, że te rzeczy, które robimy, one przynoszą nam konkretne rezultaty. Tutaj Jacek w swoim e, konkretnym przykładzie używał em, tematu jeżdżenia na rowerze. Mówi, kurczę, no wsiadam na ten rowerek, sobie tam pedałuję, lecę z tymi kilometrami i tak dalej, i tak dalej, ale w pewnym momencie po prostu no dobra, jakby tracę motywację, nie chce mi się tego już robić. Wiem, że czuję się dzięki temu lepiej, wiem, że mam jakieś tam swoje cele, że wykręcam jakieś tam konkretne odległości, no ale no co z tym dalej? Podczas tej rozmowy ja powiedziałem Jackowi tak, słuchaj, zrób sobie cel, który niekoniecznie pójdzie w próżnię. Bo wiesz, jak to jest, jak działasz, a nie przynosi to żadnego rezultatu, tak? Czyli w sensie nie, nie widzisz pewnych takich checkpointów, że okej, jak biegniesz maraton, tak? No to wiesz, że masz pierwsze pięć kilometrów, dziesięć kilometrów, dwadzieścia pięć kilometrów, jesteś już w połowie, co za tą połową dwadzieścia pięć kilometrów i biegniesz dalej i wiesz o tym, że jakby odcinasz te konkretne kupony, prawda? I teraz, jeżeli jeździsz na rowerku stacjonarnym, to to, co możesz zrobić, to możesz wyznaczyć sobie pewnego rodzaju cel, który będzie miał dla ciebie emocjonalnie jakieś znaczenie, bo wiadomo jest, że w motywacji, motywacja sama w sobie to jest praca na emocjach. Więc teraz, jeżeli ja wiem o tym, że chcę sobie przejechać na przykład dwadzieścia kilometrów dziennie, no to sobie mogę przejechać tam te dwadzieścia kilometrów. I co? No i nic. Najwyżej sobie w aplikacji odznaczysz, że sobie przejechałem plus dwadzieścia kilometrów. Co z tego? Znowu nic. Ale jeżeli stwierdzam sobie, że dobra, to ja tak mniej więcej dwadzieścia kilometrów dziennie jestem w stanie przejechać i yy, mieszkam w Łodzi, powiedzmy, i teraz chciałbym sobie zobaczyć, ile mam kilometrów do Paryża. No to tak naprawdę biorę sobie odległość na Google Mapsach z Łodzi do Paryża, dzielę sobie ją na te odległości, sprawdzam sobie checkpointy, kiedy przejadę sobie przez Berlin, być może zjadę na dół do Frankfurtu czy Wiesbaden, zapraszamy serdecznie, żeby w końcu wylądować w Paryżu. I w momencie, kiedy faktycznie dzielę sobie ten, ten swój cel na jakieś takie checkpointy, nie tylko i wyłącznie cyfrowe, bo ta cyfra nie ma znaczenia. Cyfra zmienia się w liczbę, liczba po prostu jest. Natomiast jeżeli ja jestem w stanie sobie gdzieś tam emocjonalnie wyobrazić, kurde, Nacisnę na tym rowerku swoim i dzięki temu, że cisnę codziennie, dzień za dniem, dwadzieścia, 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 to jestem coraz bliżej tych swoich celów. Jeżeli odznaczam sobie na jakiejś mapce, którą sobie mogę nawet zaznaczyć po prostu i wydrukować, żeby codziennie odznaczać ten kawałeczek kolejny, który przejechałem, to sobie tak któregoś dnia mogę powiedzieć, kurczę, zostało mi trzydzieści pięć kilometrów do Erfurtu. No to pocisnę dzisiaj i faktycznie do tego Erfurtu dojadę. Będzie mi się mniej chciało któregoś dnia? Kurczę, no ale żeby zdążyć do, do tego Paryża na ten konkretny dzień, który sobie ustaliłem, bo może wtedy sobie zrobię z jakiegoś kola ze znajomymi w Paryżu, mówiąc im, słuchajcie, ja codziennie cisnę na rowerku od półtora miesiąca i gdyby nie to, że nie mogę sobie teraz na to pozwolić, żeby codziennie przejeżdżać te dwadzieścia kilometrów i nocować gdzieś tam dalej, to tak naprawdę dojechałbym już do was. Masz w tym momencie w sobie to osiągnięcie, nie to, że codziennie ciśniesz i masz te dwadzieścia, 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 tylko god damn it, jesteś w stanie fizycznie pokonać odległość, która, wzie-, przy-, która pozwoliłaby ci na pokonanie trasy Łódź-Frankfurt. No, to jest inny rodzaj pracy z emocjami, który pozwala na to, żeby te cele osiągać, żeby tą motywację utrzymywać. Bo tak jak Zig Ziglar kiedyś powiedział, że motywacja, zapytany, czy pan tutaj nas, jak przyjechał pan do naszej firmy i tak dalej, robi pan konferencję, czy pan nas tutaj zmotywuje? On mówi, no mam nadzieję, że tak, bo za to płaci mi wasz management. Do tego zostałem zatrudniony. No to co my teraz zostali, będzie tak, pan nas zmotywuje i już tak na zawsze będziemy zmotywowani, tak? I Zig Ziglar na to odpowiedział, a, to ja zapytam pana inaczej. Jeżeli pan by się tak dzisiaj super umył, to już czy na zawsze zostanie pan czysty? No nie, niestety z motywacją jest tak, że musimy sobie cały czas dodawać jakichś takich kolejnych punktów, tematów, elementów, odcinanych kuponów, jakichś takich małych gwiazdek, które sobie dajemy, żeby móc się emocjonalnie poklepać po ramieniu i faktycznie czuć, że robimy ten e, progres. Także taki mały lifehack wynikający z e, lifehackerów, a tymczasem raz jeszcze logo, bo będę niedługo więcej mówił właśnie o tym, co za tym logiem się kryje. Dzięki, do usłyszenia i cześć.